Dosyć tego relaksowania się w pięknym, malowniczym, kurortowym miasteczku. Ruszamy na północ. A tak w ogóle to Ula jest nawigatorką naszą od czasu, kiedy się połamało tutaj to trzymanko na telefon. Nie mogę trzymać w ręku telefonu, więc Ula prowadzi i nawiguje. W lewo, w prawo. Dosyć dobrze jej to idzie.
<laughs> Dziękuję!
Brawo, Ula. Nie mamy jeszcze bagażnika na dwa bagaże, ale dajemy radę, jakoś sobie radzimy.
O, zapomniałeś tego.
A, szybki bym zapomniał, no także bardzo fajnie, dziękuję. Thank you. O, fajnie, fajnie. Jedziemy.
It's good?
Thank you very much.
<laughs> Thank you. Welcome. Bye.
To miejsce jest naprawdę fajne. A po drodze trzeba się zatrzymać na małą wymianę oleju co 300-500 km, którą trzeba zrobić. Bo jak się nie zrobi w takim starym gracie, to później się on rozwala szybciej. Tym bardziej, że z niego trochę olej cieknie. W sumie zawsze jak go gdzieś zostawimy, to są kropelki oleju. Dojechaliśmy do miejscowości Da Nang i tutaj są, słyszeliśmy, że są Marble Mountains. Marmurowe wzgórza? Marble to marmur? Nie pamiętam.
Nie no, przepiękne. Zrobiło na mnie to miejsce niesamowite wrażenie.
Są naprawdę piękne, zobaczcie. Tylko że
W takim miejscu postawić windę?
jest tu winda, faktycznie jest tu winda. Mi się nawet podoba, bo fajnie współgra z tą skałą ta winda. Ale faktycznie pomysł jest troszeczkę dziwny. Poszedłem kupić bilet, okazuje się, że można oprócz windy wejść też na górę. Także chyba wejdziemy sobie schodkami. O, patrzcie, kogo tu spotkałem. Ula tu jest. Cześć, Ula!
Siema, mijamy?
Dawno cię nie widziałem. Siema. Kurczę, kopę lat. Jakieś 5 minut, nie?
No.
To niesamowite, jak powstały te góry. Tutaj in the middle of nowhere po prostu jest totalna równina wokół i nagle coś takiego. Niesamowite. Dalszą drogę zabarykadowali nam azjatyccy selfie masters.
Dla dzieci.
Ula zobaczyła tę linę i pomyślała, że może się wspiąć, ale okazało się, że tylko dzieci mogą. Kask ma dla dziecka, no to może da radę. Pokaż im swój kask i przekonamy ich, że jesteś dzieckiem.
No właśnie.
Idziemy na górę.
Jesteśmy w środku marmurowej skały. To faktycznie jest marmur.
I takimi szczelinami musimy tutaj wspinać się dalej. Kozak.
Wspinaczka po tych marmurach nie jest tak łatwa, jak po hotelowych.
Patrzcie. Ludzie mają <laughs> buty jak w górę, albo w tych dżapankach.
Ślisko. Tam jest morze. Tam jest wybrzeże. Stamtąd przyjechaliśmy z Hoi An. A tu jest Ula na tle kolejnych marmurowych gór.
Piękne góry.
A ja jestem prawdopodobnie jedynym turystą, który tutaj w historii przyniósł laptopa. Postanowiłem wnieść laptopa na marmurową górę. Następnym razem wniosę wannę, tylko będę potrzebował waszej pomocy.
Dotarłam w takie piękne miejsce. Niestety Bartek nie dotarł, bo nie chciało mu się chodzić i sprawdzać, bo jest każdego miejsca, bo jest za gorąco. A było słabo oznakowane. Tak naprawdę widok na górze no, jest przepiękny, ale nie był tak niesamowity, jak ta cała droga, którą trzeba było przejść, żeby tutaj dojść. I wtedy ten widok cieszy jeszcze bardziej.
Pamiętacie psa z Gigantes Kurczak Killera? Ten wygląda tak samo, tylko trochę grubszy. I trochę bardziej zestresowany, bo to wietnamski pies, a tamten był filipiński. Filipiński jest już zrelaksowany.
자, 키가 크시면 앉으셔도 돼요. 예, 앉으셔도 돼요. 앉으셔도 돼요. 앉자고? 예, 앉아보세요.
Motylki.
Co tam, piesku? A tak wyglądają te góry z daleka. Robią wrażenie i bardzo polecamy ich zobaczenie. Lubię te stare wietnamskie budyneczki zniszczone tym wilgotnym powietrzem. Naprawdę robią klimat, mimo tego, że jest tu sporo tandety takiej za dolara, czy tam za 10 czy 5. Jedziemy sobie, jedziemy i coś się kierownica zaczęła ruszać. No i trochę ryzykownie, ktoś tam zwrócił uwagę, że może warto by było to dokręcić. A tu mega fajny widoczek jest.
Mam słabość do takich brudnych ścian. My to w ogóle pomysłowo spakowani jesteśmy. Tutaj laptop. Bungee go trzyma. Różne inne patenty. A podczas gdy motorek się robi, pokażemy wam kawałek Da Nang, zwykłego Da Nang, zwykłego życia. Tu na przykład jest cukiernia z ciastami, które mienią się wszystkimi kolorami. Gwarantuję, że smaków jest tam mniej niż kolorów.
No a tam u tego mechanika bałagan i wszystko, ale ołtarzyk z Buddą stoi. Widziałeś?
Nie widziałem, a ciekawe, ciekawe. Zegarmistrz chyba.
Pięknie!
Can you say to camera?
Jo, kamera.
Can you say in Polish?
Nie, jestem lubim czeski.
Oh wow!
Ten pan...
Jestem Cracovia.
Wow!
Witam Cracovia.
Tak Cracovia. I live close, I live in Rzeszów.
Jo.
Fajny Rzeszów, tak, wow!
<laughs> A pan mówi po polsku?
Malo.
Ale mieszkał pan w Polsce? Wow, wow. A tutaj na dowód tego, że w Wietnamie interesują się piłką nożną, leci sobie meczyk Napoli-Roma. Dziękuję bardzo, miło było rozmawiać. Do widzenia.
Hej, Gablaj.
<laughs> No i znowu bułeczki, bagieteczki, wietnamskie jedzenie typowe. A tutaj dużo składników do wyboru. Będzie jedzone. Wracamy, bo z pół godziny nas nie było, a tam już może motocykl zrobiony. Tak? Hello! I co, zrobili?
Nie.
Coś tam kręcą dalej ziomki.
Wow!
Wow! Brand new motorcycle. Coś tam prawie zrobili, a prawie nie w sumie.
Musimy wam pokazać ten widok. Fajnie?
Fajnie. Mega fajnie.
Oczywiście zero zabezpieczeń jakichkolwiek. Tam można polecieć, nie ma problemu.
A polecieć od razu. Tam można zejść, fajniejszy będzie może ten. Mnie tam interesują już ten, o tam, a tamtą patrz, jakby tamta była fajna.
Stamtąd przyjechaliśmy, a tam widać daleko miasto Da Nang. A tam jedzie pociąg, a tam są chmury.
Się oznacza jakieś wysokości czy coś.
Nie wiem, bo to jest jakimiś symbolami opisane. Czad, co? Wow! <laughs> Jaka wilgoć!